To jest program wojskopolskie.pl. Adam Krzykowski. Dzień dobry. W rocznicę cudu nad Wisłą, w święto Wojska Polskiego. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie dzieje się coś ważnego. Tu, na placu Piłsudskiego w Warszawie i w Ossowie, gdzie 101 lat temu bolszewicy ponieśli pierwszą porażkę w Bitwie Warszawskiej. Tam jest Marcin Gula.
Witaj, Adamie, dzień dobry Państwu. A w tym odcinku jesteśmy również w Ossowie, gdzie został zorganizowany jeden z ponad 30 pikników pod hasłem Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. W tej chwili trwa właśnie odznaczanie żołnierzy sportowców, którzy zdobyli medale na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. A więcej o tym pikniku i o wszystkich, które odbyły się na terenie całego kraju w naszym programie już za chwilę. Zostańcie Państwo z nami.
Obchody Święta Wojska Polskiego. Świętowania ciąg dalszy, czyli pikniki, biegi i śpiewy. Ewakuacja z Kabulu i polski kontyngent w Afganistanie. Polskie jastrzębie na straży islandzkiego nieba.
101 lat temu ważyły się losy całej Europy. Na drodze bolszewickiej rewolucji stanęło młode polskie wojsko. Lord D'Abernon określił Bitwę Warszawską jako 18. decydującą bitwę w dziejach świata.
Żołnierze Wojska Polskiego dumnie prezentujący się na ulicach Warszawy. 15 sierpnia to ich święto. W tym roku ze względu na epidemię koronawirusa bez spektakularnej defilady, ale z pamięcią, szeregiem uroczystości, takim przemarszem ulicami miasta. I takim świętowaniem nad Placem Piłsudskiego w Warszawie. To właśnie w tym miejscu zorganizowano centralne uroczystości Dnia Wojska Polskiego, dnia upamiętniającego zwycięską Bitwę Warszawską 1920 roku. Bitwa Warszawska kosztowała Polskę 4,5 tysiąca poległych, 22 tysiące rannych i 10 tysięcy zaginionych. Straty rosyjskie wyniosły 25 tysięcy zabitych i rannych oraz 66 tysięcy wziętych do niewoli.
Postawa żołnierzy z 1920 roku jest wzorem dla obecnych żołnierzy Wojska Polskiego.
W dniu upamiętniającym wydarzenia sprzed 101 lat żołnierze wszystkich rodzajów sił zbrojnych wzięli udział w uroczystej odprawie warty przy grobie nieznanego żołnierza.
Zebraliśmy się, aby oddać hołd żołnierzom Wojska Polskiego, którzy w 1920 roku odparli nawałę bolszewickiej Rosji, którzy uratowali niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. Ale zbieramy się w Dniu Święta Wojska Polskiego również dlatego, żeby podziękować dzisiejszym żołnierzom Wojska Polskiego za ich codzienną służbę.
Trzeba mówić o historii.
Trzeba ją wspominać, trzeba być dumnym z bohaterstwa naszych żołnierzy i dumnym z wielkiego zwycięstwa. Ale święto Wojska Polskiego to przede wszystkim współczesność i przyszłość. To obecni tutaj żołnierze i pracownicy wojska. To ich rodziny, ich najbliżsi. To bezpieczeństwo naszej ojczyzny. To wreszcie także i w szerszym wymiarze bezpieczeństwo Europy i świata.
Święto Wojska Polskiego stało się okazją do dyskusji na temat zwiększenia jego liczebności i dalszego wyposażania w najnowocześniejszy sprzęt. W wyjątkową rocznicę prezydent wręczył też 9 oficerom Wojska Polskiego nominacje generalskie, a 10 odznaczenia państwowe. Tradycyjnie już od kilku lat w dniu Święta Wojska Polskiego zwierzchnik Sił Zbrojnych oddaje hołd poległym pochowanym na warszawskich Powązkach.
Kiedy idzie się przez ten cmentarz, warszawskie Powązki Wojskowe, mija się groby żołnierzy polskich poległych w kolejnych wojnach i bitwach, w powstaniach, to widać łączność pokoleń. Tego, że tradycja walki o wolną, suwerenną, niepodległą Polskę przechodziła z pokolenia na pokolenie. To, że jedni wychowywali drugich.
Z wielowiekowej tradycji czerpią też żołnierze polskiej armii dziś. 14 sierpnia, w przededniu Wojskowego Święta, minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak wręczył żołnierzom wyróżnienia i medale Siły Zbrojne w służbie ojczyzny za zasługi dla obronności kraju. Minister wyróżnił 20 żołnierzy Wojska Polskiego, którzy poza służbą wojskową w czasie wolnym ratowali czyjeś życie, zdrowie oraz dobytek. 4 jednostki wojskowe, 2. Lubelska Brygada Obrony Terytorialnej, 15. Sieradzka Brygada Wsparcia Dowodzenia, 21. Brygada Strzelców Podhalańskich, Mazowiecki Oddział Żandarmerii Wojskowej otrzymały tytuł Honorowy Przodujący Oddział Wojska Polskiego.
Duży wysiłek, ciężka praca, jaką żołnierze przez ostatnie lata 21. Brygady Strzelców Podhalańskich ponieśli, dzisiaj pokazała owoce, jesteśmy z tego dumni.
Święto Wojska Polskiego stało się także okazją do zaprezentowania kolejnego muralu pod hasłem Mur, ale historia Wojska Polskiego. Dzieło w Tomaszowie Mazowieckim upamiętnia polskich lotników biorących udział w II wojnie światowej. Murale powstające w ramach konkursu resortu obrony przedstawiają polskie wojska od średniowiecza po współczesność. Tematem wielkopowierzchniowych obrazów są wydarzenia lub postaci, które miały bezpośredni wpływ na kształtowanie się państwa polskiego, walkę o niepodległość i suwerenność ojczyzny.
Kraby, rosomaki, Abramsy, no i nasze warszawskie leopardy. To wszystko można spotkać na Placu Piłsudskiego w Warszawie. A z nami dowódca załogi Leoparda 2PL, starszy kapral Tomasz Górski. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie kapralu, o co najczęściej pytają zwiedzający?
Nie ukrywam, że zwiedzający najczęściej zadają pytania na temat osiągów czołgu, czyli jak szybko jedzie do tyłu, jak szybko jedzie do przodu. Również pyta się o spalanie, jaki czołg ma, o uzbrojenie, jakie jest uzbrojenie, w jakiej ilości. A oczywiście również pytają się zwiedzający o to, jak liczna jest załoga.
No to ja zadam to pytanie, ile taki czołg pali?
Pali w granicach 8 litrów na kilometr.
Sporo. Drodzy Państwo, w tym roku z powodu pandemii nie ma defilady, ale podobne pikniki odbywają się w całej Polsce. Tam też jesteśmy z naszymi kamerami.
Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej to hasło pikników zorganizowanych z okazji Święta Wojska Polskiego w tym roku. A o tym, czy warto zostać żołnierzem, porozmawiamy z medalistą Igrzysk Olimpijskich w Tokio, Patrykiem Dobkiem. Czy warto zostać żołnierzem?
Na pewno warto, oczywiście to jest wielka satysfakcja być tutaj. Ja akurat jestem żołnierzem, sportowcem, zdobyłem medal na Igrzyskach Olimpijskich i zachęcam każdego, żeby spróbować tej struktury właśnie, jakim jest nasze Wojsko Polskie i zobaczyć, czy się człowiek nadaje i spełnia swoje marzenia.
Co wojsko może dać sportowcowi?
No przede wszystkim dążenie do wysoko postawionych celów, dużo, dużo na pewno dumy, że można reprezentować Wojsko Polskie, ale również ojczyznę i dołączyć do Armii Mistrzów, nie tyle sportowców, ale tradycyjnych żołnierzy i rozwijać się, rozwijać swoją pasję, hobby i być spełnionym.
Właśnie być spełnionym. Możliwości takie jak te, czyli porozmawiania z mistrzami olimpijskimi, możliwości zobaczenia wojskowego sprzętu z bliska, a także <clears throat> skosztowania wojskowej kuchni. Te atrakcje, które były przygotowane dla wszystkich chętnych do uczestnictwa w wojskowych piknikach.
GoDAP. Tegoroczne Święto Wojska Polskiego to ponad 30 wojskowych pikników pod jednym hasłem: Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. We wszystkich tych miejscach Polacy mogli dowiedzieć się wszystkiego, co związane jest z naszą armią. Tegoroczne Święto Wojska Polskiego tradycyjnie już stało się okazją do zaprezentowania nowoczesnego sprzętu, w jaki stale doposażana jest armia.
Jednym z przykładów zaprezentowanym na ogromnym pikniku zorganizowanym przed Stadionem Narodowym jest Leopard 2A5, całkowicie zmodernizowany czołg polskiej armii.
Cała wieża, systemy naprowadzania stabilizacji są nowe, armata jest przystosowana do strzelania amunicją najnowszej generacji. Mówimy tutaj o podkalibrowej, o zwiększonej sile działania, dlatego tutaj też i wzmocniona została lufa, oporopowrotniki zostały wymienione. No i też został przystosowany do strzelania amunicją programowalną najnowszej generacji.
Po oficjalnych uroczystościach na Plac Piłsudskiego w Warszawie także wjechał wojskowy sprzęt, który mogli podziwiać turyści i mieszkańcy stolicy.
Jest bardzo fajnie.
Udało się przyjechać razem z córką, jest fantastycznie. Nic dodać, nic ująć, tylko się zapisać do armii.
Jedyna możliwość, myślę, dla młodego pokolenia, żeby cokolwiek zobaczyć.
Młode pokolenie zachwycone możliwościami i wyposażeniem wojska.
Bo ja bardzo chciałbym zostać żołnierzem i bardzo lubię takie sprzęty duże, wojskowe.
Święto Wojska Polskiego to nie tylko pokaz teraźniejszych możliwości polskiej armii, to także wielka żołnierska uczta w Muzeum Wojska Polskiego, która zabrała jego uczestników w podróż po dziejach armii.
W związku, że dzisiaj 15 jest i jest Dzień Wojska Polskiego, dlatego obiecałem wnuczce, że pojedziemy pozwiedzać trochę tych jej atrakcji.
Wybraliśmy się tutaj całą rodziną w dzisiejszy piękny dzień, ponieważ chcieliśmy tutaj synkowi pokazać właśnie, jak wyglądała kiedyś polska armia, wojsko, a przede wszystkim jest to aktywne spędzanie czasu na świeżym powietrzu.
Zwieńczeniem tegorocznego święta było wspólne śpiewanie wojskowych patriotycznych piosenek. No to już nic nie mówimy i słuchamy.
Rajd motocyklowy i bieg na orientację to jedne z licznych atrakcji przygotowanych tutaj w Ossowie, w miejscu cudu nad Wisłą z okazji Święta Wojska Polskiego na pikniku zorganizowanym pod hasłem Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. Tutaj każdy, nawet najmłodsi, mogli znaleźć coś dla siebie.
W tym roku w Ossowie nie mogło zabraknąć pikniku Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. Każdy, kto przyszedł na żołnierskie święto, mógł z bliska zobaczyć m.in. Leopardy 2PL z pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej, wozy bojowe Żandarmerii Wojskowej czy sprzęt, na którym pracują na co dzień specjalsi. Było mnóstwo pytań, ale i wiele odpowiedzi.
Możemy czegoś fajnego się o historii naszej dowiedzieć, zobaczyć wyposażenie Wojska Polskiego. No i ogólnie miła atmosfera.
Chcemy pokazać tutaj Naszemu najmłodszemu wojsko, ogólnie siły zbrojne. Chcemy, żeby uczył się patriotyzmu od najmłodszych lat.
A jak komuś mało, to już meldujemy, że wojsko przygotowało też mistrzowską niespodziankę. Do Ossowa przyjechali najlepsi z najlepszych, czyli żołnierze sportowcy i medaliści Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Były uściski, gratulacje i nagrody, odznaczenia ministra.
Cieszę się, że również możemy w sposób aktywny, na sportowo świętować Dzień Wojska Polskiego. Gratuluję tu wyróżnionym.
Po części oficjalnej mistrzowie z Tokio dzielili się swoimi wrażeniami z igrzysk i zachęcali do wstąpienia do armii, która daje sportowcom możliwości rozwoju.
Jesteśmy bardzo dumni, że mogliśmy reprezentować kraj jako Polacy i jako żołnierze Wojska Polskiego.
Sportowcy mogą się realizować i trenować będąc w armii dzięki Centralnemu Wojskowemu Zespołowi Sportowemu. Na pikniku w Ossowie nie mogło zabraknąć atrakcji dla najmłodszych. Wojskową zaprawę warto zaczynać od najmłodszych lat, a więc zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. To właśnie tutaj 101 lat temu Polacy skutecznie postawili opór bolszewickiej agresji. W symbolicznym miejscu śmierci księdza majora Ignacego Skorupki odprawiono uroczysty apel poległych.
Stańcie do apelu!
Ci, którzy oddali hołd poległym bohaterom, podkreślali znaczenie tamtej bitwy.
To w tym miejscu ksiądz Skorupko, prowadząc żołnierzy Legii Akademickiej do walki o wolną Polskę, oddał swoje życie. Jest to miejsce symboliczne, dlatego że tu w Ossowie doszło do przełomu w czasie Bitwy Warszawskiej. To tu bolszewicy zostali zatrzymani, zostali odepchnięci i w efekcie później rozgromieni.
W 1920 roku polskim wojskom amunicji miało wystarczyć tylko do 14 sierpnia. Pomocną dłoń wyciągnęli do nas tylko Węgrzy. W sumie dostarczyli 100 milionów pocisków. Kluczowy był transport z 12 sierpnia. No to co? U nas czas na szybkie strzały.
Zaczynamy od ewakuacji Polaków z Afganistanu. W Warszawie wylądowało kilkadziesiąt osób z Kabulu.
Samolot z osobami ewakuowanymi z Afganistanu wylądował bezpiecznie w Warszawie. Polska nie zostawia swoich obywateli i sojuszników w potrzebie. Polacy ewakuują nie tylko rodaków, ale wszystkich tych, którzy przez ostatnie 20 lat współpracowali z polskim kontyngentem wojskowym w Afganistanie i sojusznikami NATO. Akcja jest niezwykle skomplikowana i coraz bardziej niebezpieczna. W ostatnich miesiącach ewakuowano współpracowników PKW oraz polskich placówek dyplomatycznych. Teraz trwa operacja sprowadzenia tych osób, które nie chciały wcześniej wyjechać z Afganistanu. Ministerstwo Obrony Narodowej, wojsko i dyplomacja analizowali i przygotowywali operację ewakuacji od kilku tygodni. Ze względu na bezpieczeństwo była owiana tajemnicą.
Bardzo często te osoby, które z nami współpracowały, kiedy podjęta została decyzja o tym, żeby zapewnić im bezpieczeństwo w Polsce, jakby głównym takim problemem była ewakuacja ich rodzin przede wszystkim. I tutaj musimy mieć taką świadomość, że niejednokrotnie żołnierze Wojska Polskiego podejmowali takie ryzyko, żeby te rodziny bezpiecznie z terenu zagrożonego ewakuować do bazy, a następnie za pomocą naszych statków powietrznych dostarczyć wraz z tymi naszymi pracującymi osobami do Polski.
Największym problemem nie jest transport ludzi uciekających z Afganistanu, ale dotarcie do lotniska. Talibowie nie chcą wpuszczać na jego teren Afgańczyków, nawet tych uprawnionych do wylotu z kraju. Biją i strzelają w powietrze. Pomóc opanować sytuację na lotnisku mają polscy żołnierze. Prezydent Andrzej Duda zdecydował o wysłaniu do Afganistanu 100-osobowego kontyngentu. Polski rząd zapewnia, że akcja będzie kontynuowana do czasu ewakuacji wszystkich byłych i obecnych współpracowników NATO. Ciąg dalszy wojskowej pomocy, tym razem w uszczelnianiu granic. Wojsko Polskie wspiera Straż Graniczną w ochronie granicy z Białorusią. Żołnierze ułożyli już ponad 100 km ogrodzenia na pasie granicznym. Rozpoczynają też układanie kolejnych 50 km. Straż Graniczną wspiera 1000 żołnierzy Wojska Polskiego. W okolicach miejscowości Usnarz Górny na Podlasiu koczują nielegalni migranci. To grupa kilkudziesięciu młodych mężczyzn znajdująca się po białoruskiej stronie. Zwiększenie w ostatnich tygodniach liczby cudzoziemców na granicy jest konsekwencją celowych działań reżimu Aleksandra Łukaszenki.
Bitwa Warszawska to dowód na to, że armia musi być silna. Silna także sojuszami. My na naszych sojuszników możemy liczyć, ale nasi sojusznicy na nas także mogą liczyć.
Polskie jastrzębie na straży islandzkiego nieba. W 2006 roku Islandia jako członek NATO poprosiła o wsparcie ochrony granic powietrznych innych sojuszników Sojuszu Północnoatlantyckiego, ponieważ sama nie ma lotnictwa. To rozpoczęło rotacyjną obecność samolotów NATO na islandzkim niebie. Polacy polecieli tam pierwszy raz.
Pełnimy dyżur bojowy taki sam jak w Polsce w ramach struktur natowskich, parą samolotów F-16 i pomagamy samolotom, które są w potrzebie, ewentualnie Odstraszamy naruszycieli przestrzeni powietrznej Republiki Islandii.
PKW Islandia to 4 polskie F-16 i zgodnie z rozporządzeniem prezydenta nawet 140 żołnierzy.
Piloci, zabezpieczenie techniczne, zabezpieczenie logistyczne. Proszę sobie zdawać z tego sprawę, że zawiązujemy tam nową, małą, ale nową, w pełni działającą jednostkę wojskową.
Nowy kontyngent składa się z żołnierzy doświadczonych w podobnych misjach w różnych warunkach, między innymi w Kuwejcie i w Estonii. Z Islandii do najbliższego lotniska poza wyspą jest 500 mil, dlatego piloci muszą zwracać szczególną uwagę na ilość paliwa w zbiornikach F-16, by w razie potrzeby móc bezpiecznie wylądować. Kolejnym utrudnieniem w misji może być kapryśna pogoda. Bezpieczeństwo pilotom mają zapewnić m.in. specjalne kombinezony, w których będą latać. Sojusznicze siły stacjonują w bazie lotniczej Islandzkiej Straży Przybrzeżnej na lotnisku w Keflawiku i składają się z od 4 do 8 samolotów pełniących miesięczne dyżury rotacyjne. Pierwsza zmiana PKW Islandia potrwa do 10 października. Polska dyżur bojowy polegający na nadzorze przestrzeni powietrznej Republiki Islandii będzie pełnić od 6 do 27 września.
Rocznica Bitwy Warszawskiej to doskonała lekcja historii. Tu na Placu Piłsudskiego w Warszawie jeszcze sporo ludzi, a my zobaczmy, co dzieje się w Ossowie.
A u nas w Ossowie, podobnie jak w ponad 30 innych miejscowościach w Polsce, powoli dobiega końca piknik wojskowy zorganizowany pod hasłem Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. My również kończymy nasz program, ale zapraszamy Państwa już za tydzień o stałej porze. Do zobaczenia.